Ale dzisiaj jest kurwa hardcore, powiem wam. Czekaj, ręczny zaciągnąłeś, zaciągnąłeś. Mamy kurwa tych ciężarówek tyle, że się w pale nie mieści. Ja już kurwa nie wiem, jak to poukładać wszystko teraz. Ja pierdolę, dobra. Tą przywiezłem, kurwa. Tak. I tak. Tą przywiezłem, tą przywiezłem, kurbą. Tą landarę też przywiezłem z przyczepą. O, jedna dworze, jedna, tutaj druga. Tu trzecia z przyczepą, kurwa, czekaj, czy tu mi wejdzie? Bus THW wejdzie mi jeszcze. Tego skurwysyna musiałem, kurwa, tutaj wpakować na żyletki, tak, nie? Do przodu, żeby to wszystko pomieścić, kurde. Ja pierdzielę, ale hardcore dzisiaj, hardcore. Opel THW, okej. Do tego THW tam na grobę wciśniemy jeszcze. Kurwa, tam za tą przyczepę, bo on się tu zmieści. O, i zobaczymy, co dalej, bo tam stoi jeszcze Ducato. Też z jebitną przyczepą taką, kurwa, z takim wysięgnikiem, kurwa, jebitnym. I to wszystko trzeba gdzieś poupychać, ja pierdolę. Normalnie siwy dym, kurwa. Siwy dym na sam fajrant. Logistyka, kurwa, a jestem, kurwa, znowu sam. Jak to poupychać, żeby to miało ręce i nogi, kurwa, wszystko. Ta, ale to kurwa. To wiecie, to mnie napędza, to jest właśnie adrenalina. Nigdy nie wiesz, co się kurwa stanie. Także ci przywiozą takie ścierwo z taką przyczepą wielką i ty kombinuj, kurwa, gdzie to wszystko poupychać. Ale spoko. Sebastian, kurwa, stał się maszyną. Nie takie problemy ma teraz. Kurwa. Okej, past, past. O kurwa. Silnik aus, kurwa. I następnego, kurwa. Trzeba iść po te Ducato i koniec. Wszystko poupychałem, ale kurwa hardcore, co? <laughs> Kurwa, to jest najlepsze, co w tej robocie. Nigdy nie wiesz, co będzie dalej. Wojt meine, kurwa, Ducato. Ja jest Ducato, kurwa. No. Także Ducato ostatnie. I fajrancik, kurwa. Z przyczepą Ducato też, kurwa. Także siemandero.